Jeżeli Twoje dziecko ma problem z zamianą jednostek, spróbujcie metodę z paluszkami. Tu napiszcie km, kilometry. Tu m jako metry, tu dm jako decymetry, tu cm jako centymetry, mm jako milimetry. I skacząc w tą stronę będziecie dopisywać zera, a w tą zabierać. Czyli 5 kilometrów. Ile to milimetrów? Sprawdźmy. 3 zera, jeszcze jedno, jeszcze jedno i jeszcze jedno. I dopiero jesteśmy na milimetrach. Czyli żeby przejść z kilometrów na milimetry, 3, 4, 5, 6 zer trzeba dopisać. Czyli piszemy tą piątkę i 6 zer. Czyli 5 kilometrów to 5 milionów milimetrów. 750 milimetrów. Ile to centymetrów? To teraz w drugą stronę. Z milimetrów chcemy dojść do centymetrów. Idziemy tylko jedno miejsce w lewo, więc jedno zero zabierzemy. Zabieramy jedno zero i mamy 75 centymetrów. Te i inne przykłady znajdziesz na www.uczematyki.pl, gdzie możesz wykupić dostęp do lekcji matematyki dla czwartoklasistów.